Good morning Thailand. <laughs> Yeah.
You are good driver.
Okay, go. Yeah.
Ah! <laughs> Siemanko, zapraszam do subskrypcji kanału. Otóż, żebyście nie przegapili kolejnych odcinków, które będą regularnie dodawane. A 16 listopada wyjeżdżam na 3 miesiące do Tajlandii. Tam będzie kręcone daily. Będzie praktycznie wszystko, co, jak, gdzie, o życiu towarzyskim. Także nie przedłużając, zapraszam do oglądania kanału. Dajcie suba. Tak wygląda nasz pokoik obecnie. Nie, chcę iść do łazienki.
Klimy nie ma, jest No.
Wewnętrzna.
Tutaj jest pilot.
Zobaczymy sobie widok z balkonu.
Trzeba włączyć i iść. No i pójdziemy i nam się ochłodzi.
No nawet niezły widoczek z balkonu. Dobrze, że pod wieczór będzie się tu cień robił. Ta górka tutaj jest bardzo niezwykle męcząca. Samochód tutaj miał ledwo, tuk-tuk, ledwo tutaj co wyjechał. Dusił gościu go tam na jedynce, ale dał radę.
No pa. Tam jest ten hotel obok Patongu.
Aha, ten no.
Ten wysoki.
Idziemy zobaczyć właśnie, bo tam basen podobno jest na dachu. Idziemy kupić jakiś flakonik i dzisiaj się będzie działo. Dzisiaj lecimy na grubo na Patong. No co że oni tam jeszcze robią? Ja pierdolę. Co ty jeszcze robisz?
Koszulkę sobie ubieram. Paszki sobie szybki prysznic. Biorę. Bo świeża koszulka, nie? To trzeba.
Trzeba się umyć. <laughs>
Trzeba się umyć. Co? Idziemy bez? Idziemy bez?
Ja se na ramię nie zarzucę tego.
No to ja też.
Dobra, chodź, chodź. Ja pierdolę.
Gdzie ci się tym?
Mi się spieszy, żeby się czegoś napić i na ten basen iść. Nie, basenik jest na górze, tutaj pytaliśmy pana w windzie, także spoko. O, chłopaki sobie tak jeżdżą. Byliśmy właśnie w knajpie, tylko nie przy głównej ulicy, tylko jakieś 50 metrów od, gdzie lokalsi jedli. No i tam były ceny już praktycznie połowę tego, co w knajpie przy ulicy, bo przykład posiłek tam w tej knajpie przy ulicy kosztował gdzieś około 160 batów. To jest może, nie wiem, około 18 zł. A tutaj już mieliśmy posiłek za połowę tej ceny, czyli za 80 batów, więc no jak widać przy ulicy, jak głównie biali ludzie się stołują w knajpach, no to tam jest drogo. Lokalsi to jest tanio.
O, i tu jest jakiś sklep alkoholowy najprawdopodobniej.
Zbieramy koszulkę, czy nie?
Po co? Może zdejmiemy koszulkę, no nie?
Co?
Okej, to zdejmiemy. Zakładamy czy nie zakładamy?
Dawaj.
Dobra, chodź, chodzimy. Hello.
Właśnie, drogo.
Uuu, to jest dobre, to jest dobre.
Absolut. Liter. Sankson jest.
Jegera.
Ale Sankson.
Jägermeister, zaraz ci powiem ile.
Jegera.
980 za Jägermeistera.
Tu drogo. A Sankson?
Whisky, whisky, how much? Whisky.
Ale to jakie? Zależy jakie. Znaczy a Sankson.
Whisky?
A this?
Tanie whisky.
This? How much?
To co to jest Samson? To
No.
jest w ogóle.
300, o, pa. Za 300 Sankson taki.
A co to jest?
O, no bierzemy, bierzemy, bierzemy.
<laughs> Bierze.
Buteleczka czy co to jest?
Za 300.
To bierz je od razu.
To trzeba do Polski wziąć. Ja to wezmę, do Polski sobie.
Ale nie będzie można na lotnisko wnieść.
Dlaczego?
No bo powyżej 100 ml.
To na lotnisku kupię.
Na lotnisku tak.
To jest
Też jakiś...
40% wódka.
Uncle Tim. How much? How much?
Ty, tego Samsona bierzemy.
Pa.
50.
No tak.
Nie, Samson.
No to weźmy Samsona i tego.
No, nie no.
I tą wódkę.
To i to? Nie.
Nie.
Spróbujemy wódki sobie przecież. Tajlandzkiej wódki trzeba spróbować.
Ja to bym wziął dwa Samsony.
Nie, Grzechu. To i to.
Będziemy mieszać?
No.
No ja nie mieszam.
No to ty będziesz pił Samsona.
Dobra, to dawaj tam tutaj.
This one and this one.
Gdzie?
Yeah, this
Mhm.
and this thing.
<laughs>
Nie no. To może jeszcze jednego tego Samsona i tak będziemy pili.
Nie, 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 nie.
Najpierw
That's all, that's all. Ej, kto płaci 570?
po 200.
Po 200 no.
190.
To Maciek założy za mnie, bo ja już chyba nie mam. No dobra, Grzechu musi zapłacić za całość.
Ja cały tysiąc. Tylko Grzechowi, tak?
570. Thank you.
Thank you.
Bye.
Bye. Pani nam pranie poskładała, już jest gotowe. Także alkohol zakupiony. No i co? I rozpoczynamy taki melanżyk dzisiaj, jutro odpoczynek. I jakieś punkty widokowe trzeba jutro zahaczyć.
O.
Mamy niedaleko. I uderzamy na basenik po drinku. Panowie, po drinku i na basenik.
Absolutnie.
Nie?
Absolutnie nie.
Co?
Nie.
Myślisz tylko o sobie. Po drinku, lolka i dopiero na basen.
Nie, no to jest oczywiste przecież, nie? Bo jak będziemy pić, no to se lolka zapalisz przecież, nie? Co to za problem? Wodę będzie można jakąś kupić, żeby pety gasić. Na balkonie.
Puszczę się weźmie.
No to trzeba ją mieć pierw. Pani tutaj pranie nam wyprasowała. Nie wyprasowała, tylko oczywiście poskładała, bo z tej suszarki chyba się wyjmuje pranie już takie w miarę okej. Aczkolwiek zobaczymy. Koszt takiego prania komplet z suszeniem to jest 25 zł. 220 batów zapłaciliśmy. I lecimy sobie do domu właśnie skosztować lokalnego alkoholu. Lokalnej wódki, że tak powiem, bo wcześniej piliśmy piwka, no to piwka, no piwka są okej, no okej. No problem, no problem. Już mamy tragarza tutaj.
No na pewno! <laughs> Macie jedną chyba. No ty masz jedną.
Klimatyzowana siłownia. Bieżnia. Nie no, tam siłownia jest, ciężary są z tyłu.
Bieżnia rowerek. Pełno.
Teraz wbijamy do sklepu, nie do 7-Eleven, tylko do Tops. To jakaś chyba konkurencja, ciekawe jakie tam będą ceny. Jaka tajka tu ładna jechała?
Nie, kartę. Nie, ale to
Ale tu chłodno, ale fajnie. Oje. Herbaty to tu jest rodzaj cała półka. To jest tak, to rząd herbatek, to rząd herbatek. To chyba już nie.
Co bierzemy do przystoi?
Kole.
Nie, no może nie. Może tą fantę zieloną.
Nie, weź tą pomarańczową fantę.
Tak?
I kole.
No, po co?
No kole do whisky.
A no tak.
No i tutaj właśnie lokalsi kupują sobie w tym sklepie Tops. Więc...
No patrz, co on wziął, jakieś te.
Kto?
Koleś mówi, że jak...
Patrz, a taki Smirnoff Lemonade. Na wyjście na miasto. No idealny.
No tak.
Ale pink, różowy. Do sklepu bliziutko, tylko mamy taką górkę przed sobą, więc jest trochę męcząca. Aczkolwiek po spożyciu kilku rodzajów alkoholu to już ona nie będzie stanowiła problemu. Idą białasy na tajski basen.
Na basen. A ja.
<laughs> Biała się, ej.
Sywa to mam kurwa.
Białasy.
Słyszysz?
Tu gdzieś po schodach będzie chyba wyjście do góry. Patrz, jeszcze jedno piętro jest. A, na schody chodzimy może.
Tam już nic nie ma.
Tędy trzeba na schody wyjść. No, tutaj chyba jest basenik, tak jest.
Ja żadnego.
Czemu? O kurde.
Zapomniałem.
Stary, ej, tutaj to będą kozackie fotki.
A Grzesiu wziął?
Ja wziąłem sobie.
No nie, no to jest kozacko. O kurwa. Ty kurwa, jakby tu spadł? Nie, dobra, tu się nie spadnie. Siemanko, basenik się okazał rewelacyjny.
Zajebisty.
Trochę wiaterek wieje, ale
Widok z siódmego piętra piękny na Phuket.
to jest akurat hotel, który kupiliśmy tak niespodziewanie, bo nie było nic w zasadzie taniego. <laughs> Ten był jeden z tańszych, a się okazał, że jest jeszcze na wzniesieniu i ma jeszcze widok na całe Phuket, zresztą tam wam pokażę.
No.
A tutaj z tej strony, no to już są góry oczywiście.
O pierdolicie, fajnie jest.
No.
Drabinka trochę śliska.
Daj no w pionie.
Good morning Thailand. <laughs> Yeah. Come back.
You are good driver.
Okay, go. Yeah.
Ah! <laughs>
Now.
Very good. More, more, more power, more power. <laughs>
I don't have card in moto. Ask.
Hello, hello, hello.
เท่าไหร่เอา100พอดีเป๊ะเลย ค่ะ 99แล้ว บาทหนึ่งนะ โอเคค่ะ เกินมา6ค่ะ
เอา100เลย
Yeah, drive me on Patong. <laughs>
โอเค go Patong now. Yeah. Hi hi. Yeah.
This the beach Patong. Motorbike, motorbike. Yes. Ah. Oh, Bangla Road. This Bangla Road, this the beach Patong.
A, Patong Beach, Patong Beach.
Patong Tong Beach. Yes. Ah.
Okay.
Go Bangla Road. Bangla Road, remember?
Oh. <laughs>
This look, Patong Beach, Phuket, Thailand.
Oh. <laughs>
Yeah.
Oh my God.
But this move, move, move.
This way.
Yeah.
Okay, switch off, switch off.
Oh, but ah.
Red, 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 red.
No, not can go.
<laughs>
No, not this. If this way can go. No stop. This less stop.
In Poland, man, in Poland, ticket, ticket.
Yes.
Now, now.
เอา wait, wait, wait. อ่าโอเคนะ ยังอีกแล้ว ว้าย
Hello. <laughs> Hello. Hello.
Okay, go.
Yeah. <laughs> We go.
Go, go, go. But no move here. I cannot see.
Okay, sorry, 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 sorry.
โอ้ย One. ไหนชอบ
Oh yeah.
<laughs> We make for you.
<laughs>
But here, go supermarket. Go supermarket. Near hotel. Yes. Why? Lot car. Okay. Bye. Shopping. Shopping.
Yeah.
Yeah. Oh my God.
Ah. Dawaj, dawaj, dawaj. <laughs> In Poland.
เออ Good. โอเค ชุบ Let's go.